To nowa F K Twigs i Tuchel, a wcześniej, tak jak mówiłam, Gest Julka. Natomiast teraz sedno sprawy. To jest trochę tak, że jak nie widzicie się z dawno niewidzianą, nie widzicie się przez długi czas z koleżanką, to w pierwszej chwili chcielibyście zapytać, co tam u ciebie słychać i poplotkować. No ale my dziś mamy za mało czasu, żeby plotkować, więc właściwie powinniśmy od razu przejść do rzeczy. I tak też będzie. Moim gościem jest Iwona Skwarek, połowa duetu Rebeka. Teraz już działająca na własny rachunek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ile razy już musiałaś odpowiedzieć na pytanie, co robiłaś, jak cię nie było?
Wiesz co? No tylko teraz pierwszy raz.
Okej, jestem pierwsza. Dobrze, to masz szansę się wytłumaczyć. Właściwie nie, to jest oczywiście żart. Nie masz się z czego tłumaczyć. Każdy dokonuje swoich właściwych wyborów życiowych. Natomiast powiem ci szczerze, z Rebeką odkryliście dla polskiej publiczności zupełnie nową muzyczną przestrzeń. Mówiło się o was najlepszy albo jeden z najlepszych polskich towarów eksportowych. Graliście chyba na najważniejszych festiwalach muzycznych w Europie. Podróżowaliście z, z koncertami, tak jak mówię, nie tylko, mhm. nie tylko po Polsce. Kiedy pojawialiście się w line-upie festiwali, od razu ludzie mówili, musimy iść zobaczyć. Zrobiliście trzy płyty, takie pełnowymiarowe, tak.
Tak.
A potem po prostu rozstaliście się w takim <laughs> momencie. No i ja się zastanawiam, dlaczego?
Wiesz co? No dlatego, że każdy potrzebuje zmian. I mieliśmy taki moment z Bartkiem, że oboje z różnych zupełnie przyczyn, nagle pamiętam, spotkaliśmy się w Warszawie i powiedzieliśmy sobie, że słuchaj, że kończymy teraz, bo, bo coś się wyczerpało. Ja miałam duży apetyt na solo produkcję, na, na to, żeby jak najwięcej tej przestrzeni muzycznej zagarnąć dla siebie. Bartek był trochę zmęczony i, i potrzebował takiego resetu. I też ch- nie chcieliśmy doprowadzić do sytuacji, w której jeździmy na koncerty dwoma różnymi samochodami, gdzie nie możemy się znieść, więc no właśnie, więc my powiedzieliśmy, powiedzieliśmy sobie, aha, my tak nie chcemy.
Mhm. Tak zespół A H podobno miał.
I poza tym no, zależało nam też na kurczę, dziesięć, ponad dziesięć lat przyjaźni, tak, chcieliśmy to wszystko zachować w dobrych, w dobrych stosunkach. I tak zdecydowaliśmy bardzo polubownie, bardzo na spokojnie, bez żadnych dramatów, że po prostu robimy przerwę na czas nieokreślony, nie wiemy, czy wrócimy, czy nie wrócimy, ale na razie po prostu robimy, robimy break, bo, no bo każdy trochę in, czegoś innego chciał w danym momencie.
dwa tysiące dziewiętnasty rok to była ostatnia płyta, kiedy się ukazała.
Tak, tak.
Wystrzeliliście Post Dreams tuż przed pandemią, a potem <laughs> zamknęliście się w domach zgodnie z swoim założeniem.
Tak.
Teraz wracasz, zapowiedziałaś solowy album na ten rok i myślę sobie, Czy ty widzisz różnicę w czasie, w którym debiutowaliście jako, jako Rebeka, to był dwa tysiące trzynasty rok, a teraz przed twoim debiutem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku?
Mhm. Tak. No tak, ja się czuję zupełnie inaczej, chociaż mam trochę tej energii, która towarzyszyła mi w ogóle moim pierwszym krokom przy robieniu muzyki i e, nawet moje przyjaciółki powiedziały, że Iwona, że czuć w, to, w tobie energię z dwa tysiące ósmego z, z całym tym bagażem doświadczeń, który po prostu, który nabyłam przez te lata pracy w Rebece.
Mhm. Super.
Um, I, um, ale rynek muzyczny się bardzo zmienił, w ogóle sposób realizowania koncertów się, wszystko jest i zupełnie inaczej. Więc czuję się trochę tak, jakbym na nowo wchodziła w jaki, na jakiś teren i dopiero się rozeznawała.
A masz też takie, takie wrażenie, że zmieniła się też sytuacja debiutantów i nie mówię tylko o y, tym, że muzyki jest coraz więcej, y, ale też mówię o tym, że kiedy pojawiliście się na scenie, mam wrażenie, że dużo łatwiej było utrzymać zainteresowanie słuchaczy na dłużej niż w tej chwili.
Mhm. Mhm. Tak, tak. To prawda, mam wrażenie, że, że czas tak przyspieszył niesamowicie i też, że te premiery po prostu nie, nie, nie nadążasz, nie? To po prostu jedna za drugą, jak jakieś wystrzały z karabinu wszystko wylatuje.
No dokładnie.
A, a ja pamiętam, jak my budowaliśmy jakby Rebekę z założeniem, że to do nas mają dzwonić, my nic nie będziemy się odzywać i to naprawdę wtedy działało, że po prostu zrobiliśmy kawałki i ludzie do nas pisali, hej, zagrajcie tu, zagrajcie tam i my po prostu w pewnym momencie się obejrzeliśmy, a myśmy zrobili trzysta koncertów, no nie?
Tak. Mhm.
W ogóle jakieś niesamowite ilości kilometrów wyjechanych na, na samochodem. A teraz jest zupełnie inna sytuacja. Ale, ale też jest to dla mnie o tyle komfortowe, że teraz już nie jestem takim żółtodziobem i wiem, co jest co i mogę zupełnie inaczej podejść w ogóle do tego wszystkiego.
Myślisz, a może już wiesz, no bo poinformowałaś słuchaczy, że wracasz, że opublikowałaś w piątek nowy, nowy utwór. Czy myślisz sobie, że no jednak rodowód artystyczny, który masz i dorobek mhm. pomogą ci?
Nie wiem, bo z jednej strony myślę zawsze z trwogą o fanach Rebeki, którzy są pewnie rozczarowani i źli, że nie ma Rebeki, bo wiele takich komentarzy dostałam. Więc troszeczkę się tego boję, tej konfrontacji z, z tym, że a czemu nie tak, czemu nie ma gitar, bo na przykład na tej płycie nie ma w ogóle gitar e, i że <laughs> ty się cieszysz. <laughs> Więc, więc tak to wygląda. Więc z jednej strony mam trochę obawę, a z drugiej strony cieszę się, no bo jednak uważam, że ta płyta być może byłaby płytą Rebeki, gdybyśmy dalej pracowali z Bartkiem.
Mhm.
Na pewno poszłam trochę w inne rejony niż, niż przy poprzednich płytach Rebeki, ale jednak no jest to elektronika, jest to mój głos. No, tworzyłam muzykę w, z Bartkiem, więc dlaczego teraz nagle miałoby to być coś zupełnie innego?
Mhm.
No więc też jest to jakaś ulga, że być może ten fanbase Rebeki też częściowo przyjdzie do mnie, do mojego solowego projektu.
Ale też jest duża szansa na to, że osoby, które być może nie poznały Rebeki, albo, albo na przykład, tak jak mówisz, nie, nie lubiły, dla nich ta propozycja, którą masz, jest w, w jakiś sposób dużo bardziej atrakcyjna.
Nie lubiły Rebeki. No, no, no. No.
A jak bardzo jest atrakcyjna, to posłuchajmy teraz Haiku. Projekt Iwona S K V.
V. Tak, Iwona S K V.
I wszystko jasne, to było Haiku. Pomyślałam sobie, że, dałeś, że dałaś duże e, możliwości wszelkim remikserom, e, którzy chcieliby zajrzeć w ścieżki tego utworu, bo otwiera się przestrzeń da, dla jeszcze bardziej tanecznych aranżacji. Iwona Skwarek jest dzisiaj moim gościem.
Dzień dobry, witam wszystkich. No tak, to prawda, chociaż nie myślałam jeszcze o remiksach, przyznam szczerze, bo sam proces produkcji mnie tak pochłonął niesamowicie, że, że zupełnie zapomniałam, że można po prostu wyciąć wokal i dać komuś innemu.
To jest...
<laughs> Po co się męczyłam? <laughs>
Nie, nie, bo ja już myślę o potencjale klubowym tych te, tego utworu i to jest moje kolejne pytanie.
Aha, no, no, no.
Powiedziałaś, nie ma gitar, dużo elektroniki. To jest miarodajny przykład tego, co znajdziemy na płycie, Haiku?
Czy powiem tak, uważam, że ta płyta to jest mój taki po prostu ogólny flirt z różnymi gatunkami muzyki elektronicznej.
Mhm.
Jest trochę tech house'owy numer, jest taki bardziej berlińsko-technowy, ale są też elektroniczne ballady, więc to jest po prostu moja eksploracja syntezatorów, bitów i, no i mojego głosu przede wszystkim, tak? I tekstów. Nie, nie wiem, czy to można nazwać miarodajnym, aczkolwiek myślę, że w miarę jest reprezentacyjny. No, no syntezatory, bas i, perku, i, i beat, no co, co tutaj dodać, nie?
Album będzie zatytułowany, popraw mnie, jeśli to niesprawdzona informacja, jeden dziewięć osiem sześć.
Tak.
Dlaczego?
Dlatego, że jest to mój rok, mój rocznik, jestem rocznik osiem sześć i ostatnio y, śmiałam się z moimi przyjaciółkami, że ja dopiero się z gazet dowiedziałam niedawno, że ja jestem pokolenie millennials, no nie? Że ja sobie jakby żyjąc nigdy nie myślałam, którym ja jestem pokoleniem, czy jest jakieś pokolenie Z i tak dalej.
Mhm.
I nagle pomyślałam sobie, że to jest jednak w sumie dosyć definiujące tak naprawdę po czasie ten moment urodzenia się, ten moment, że na przykład dorastałam jeszcze bez telefonu, że teraz nagle, ale jednak już jestem tym pokoleniem, który już ten, ten telefon ma, który ja już wiesz, co rano muszę scrollować po prostu przez godzinę rolki, a potem mówię, Boże, co ja robię?
Właśnie.
Przecież powinnam wstać i robić muzę, a nie siedzieć w, w mediach.
Mhm.
I chciałam uchwycić trochę też taki moment właśnie z perspektywy właśnie bycia trochę milenialsem i tego, jak ja się odnajduję w dzisiejszym świecie.
I jak się odnajdujesz? Pytam nie bez powodu, bo uważam, że akurat osoby, które po, urodziły się albo po roku siedemdziesiątym, albo właśnie w połowie lat osiemdziesiątych, to jest jeszcze takie pokolenie, które zanim wpadło w szpony internetu, miało czas na to, żeby wyrobić w sobie jakąś, jakiś, światopo, jakiś światopogląd, wyrobić sobie zdanie, zbudować mniej więcej kręgosłup, który nie da się, nie, którego nie da się tak łatwo przetrącić, czyli zupełnie inaczej niż to, z czym mają do czynienia na przykład reprezentanci pokolenia Z.
Mhm. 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 Kurczę, a ja zupełnie in, inne mam wrażenie właśnie, że ja się czuję, y, mam taką piosenkę na tej płycie, która zaczyna się ani boomer, ani zoomer.
No.
<laughs> Mówisz polej, mówię too late.
I jakby myślałam sobie o tym, że właśnie czuję się gdzieś pomiędzy, bo z jednej strony no jestem osobą queerową, czuję się związana z tym pokoleniem Z, z tym, z tą taką otwartą walką, czy to o prawa osób L G B T, czy to o zmiany, o, o zatrzymanie zmian klimatycznych i tak dalej. A z drugiej strony czasem czuję się takim strasznym boomerem, który mówi, ale o co chodzi, ja nie rozumiem tego, dlaczego to tak ma wyglądać. Więc czuję się w takim rozkroku, ani jednym, ani drugim. A jako ten millennials, no staram się gdzieś tam odnaleźć w tej sytuacji, ale właśnie czuję się, nie wiem, to trochę jak, to chyba Piernikowski o tym śpiewał w jednym projekcie, że, że nie jesteśmy ani wschodem, ani zachodem i że nie wypierze tego chemia z Niemiec.
Tak.
I że po prostu jesteśmy gdzieś pomiędzy. I ja też się czuję właśnie pomiędzy tymi pokoleniami, że z jednej strony dorastająca bez komórek yy, i oglądająca Yatamana i Tsubasę Ozorę <laughs> na Polonii jeden, a z drugiej strony totalnie już wiem, że się robi reelsy, że się robi napisy, że to algorytmy, że coś tam, nie?
Mhm.
Więc myślę, że w byciu w rozkroku jest pewne, pewien rodzaj świadomości i dzięki temu, że znam trochę świat przed i po, daje mi to pewien rodzaj oglądu i perspektywy, ale z drugiej strony daje to też rodzaj takiego, że nie wiem, czy mam się zanurzyć w to i iść w te media społecznościowe, bo tam jest powiedzmy ta publiczność i ta uwaga, a z drugiej strony coś we mnie się kłóci, że nie, że przecież to chodziło o muzykę, a nie o to, czy ja nie wiem, że ja jestem dzisiaj w parku i że pozdrawiam wszystkich, nie?
Mhm. To prawda, to jest, to, to, to jest rodzaj dylematów, z którymi każdy się z nas mierzy, a już zwłaszcza ci, którzy być może tak jak ty reprezentują pokolenie milenialsów, bo ja to chyba jestem pokolenie...
Mhm.
Z, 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 jak, pokolenie X, nie, przepraszam, ja sprawdziłam, ja jestem pokolenie X.
Widzisz, ty nawet nie wiesz, nie?
Są takie radosne nieroby.
Okej.
<laughs> Wcale tego nie powiedziałam. Mogę ci zadać osobiste pytanie?
No zobaczymy.
Najwyżej nie odpowiesz.
<laughs> Dobrze, dobrze.
Czy to, że zdecydowałaś się na coming out, zmieniło twoje podejście do muzyki, ewentualnie otworzyło cię bardziej w muzyce?
To znaczy ogólnie wydaje mi się, i dopiero chyba dzisiaj sobie to uświadomiłam w sumie, że faktycznie dużo bardziej mam teraz zaangażowane teksty w sposób taki, że opowiadam o rzeczywistości. Nie chodzi mi stricte o walkę polityczną, ale, ale jednak na tej płycie się dosyć odsłonię z takimi tematami zwyczajności życia, a zarazem chociażby ten utwór, który poleciał, Haiku, no to jest inspirowany między innymi wojną, która wybuchła i ja myślałam sobie, pisząc nią, O, o, o takim kole przemocy, który nieustannie powraca, także była ta druga wojna i ja jak miałam ileś tam lat, naście, to wchodziliśmy do Unii, wchodziliśmy do NATO i mi się wydawało, że już czeka nas tylko tutaj świetlana, zielona przyszłość, a tutaj nagle takie rzeczy się dzieją.
Mhm. Mhm.
I gdzieś tam to jest jakiś taki mój proces, że niech to się wreszcie skończy, to koło przemocy, które nieustannie nawraca. Więc myślę, że pocałunek to sprawił i śpiewanie po polsku, że jakoś jestem bliżej ziemi może i, i że chciałabym też coś opowiadać, jakieś historie w których się wszyscy mogą odnaleźć.
Mhm. I nie musisz się ukrywać już za odpowiednimi słowami.
Tak, tak. I nie muszę śpiewać w uniseksowym angielskim. <laughs>
<laughs> Iwona Skwarek jest dzisiaj razem z nami. To jest nie Rebeka, ale brzmi jak Rebeka, prawda?
Tak, to jest numer Iwony S K V, Would You, zrobiony specjalnie na zamówienie takiego domu producenckiego Erika Lust Films.
Mhm.
To jest taka, taki dom producencki, który robi filmy erotyczne i zrealizowali pierwszy raz film w Polsce z polską reżyserską, reżyserką Joanną Ślesicką. Film nazywa się Summer with Maria i ja zrobiłam tam właśnie ścieżkę dźwiękową, czyli ten numer.
Mhm. Ale zaczęło się od czterdziestu sekund.
Tak, no bo zamówili najpierw tylko czterdzieści sekund, więc ja zrobiłam czterdzieści sekund tej muzyki. Film poszedł w świat, zlądował na różnych festiwalach i nagle zaczęli pisać do mnie ludzie, co to jest za numer, nie mogę go nigdzie znaleźć. A ja mówię, no nie możesz go nigdzie znaleźć, bo jest tylko w tym filmie i trwa czterdzieści sekund. No i zachęcona jednak feedbackiem, no bo powiem szczerze, naprawdę feedback ma bardzo duże znaczenie. To, że ludzie napiszą, że coś mi się podoba, to da, bardzo dużo energii daje mi jako twórczyni.
Mhm.
No to zachęcona tymi, tymi wiadomościami stwierdziłam, no dobra, no to robię cały w takim razie i jakoś bardzo szybko mi poszło i cieszę się, że wreszcie się udało opublikować ten numer, bo trochę osób na niego czekało.
Cieszę się, że powiedziałaś, że jest dla ciebie motywujące, kiedy ludzie do ciebie piszą, że zrobiłaś coś, co im się podoba, bo czasami mam wrażenie, jak rozmawiam z niektórymi artystami, niektórymi artystkami, bądź też z niektórymi osobami artystycznymi, że wydają się w ogóle, w ogóle być niezainteresowane <laughs> tym, czy muzyka w jakikolwiek sposób działa na słuchacza, czy nie.
Mm. <laughs> Mm.
I to też szanuję, bo być może y, łatwiej wtedy nie, nie popadają, nie wiem, we frustrację na przykład, jeżeli tego feedbacku nie ma.
Mm.
Ciężko mi jest to wytłumaczyć, ale szanuję też takie, takie, te, takie podejście do sprawy.
Mm.
Natomiast ja jako słuchaczka czuję się bardzo szczęśliwa, kiedy artysta y, nawet w tak prosty i skromny sposób może dostać ode mnie, artysta, artystka, może dostać ode mnie sygnał, że ej, super jest to, co robisz, bo to ma wpływ na moje życie.
Mm. Mm.
Bo ja mam jednak, wyznaję taką zasadę, że muzyka ma wpływ na to, co robię i w jakiś sposób definiuje mi też świat. Dziękuję.
Proszę bardzo, no, dla mnie też muzyka jest bardzo ważna i też myślę, że nawet sobie chyba czasem nie zdajemy sprawy, jak bardzo ona nas otacza jednak niesamowicie i chociażby w pandemii, kiedy by nie było na przykład muzyki, filmów i tak dalej, no to, to co byśmy w tych domach robili, no nie?
Musielibyśmy milczeć, albo dla odmiany, moja droga, może zaczęlibyśmy ze sobą rozmawiać.
Aha, no to dobra, to przepraszam w takim razie. <laughs> Ale tak serio to nie, ja, dla mnie to jest bardzo ważne, czy się ludziom podoba, czy nie. Y, oczywiście kiedy ktoś pisze, że im się nie podoba, to przeżywam to równie mocno, kiedy się, jak, jak się cieszę, kiedy dostaję pozytywny feedback.
Mhm.
No ale przyznaję, że ostatnio trochę zaszyłam się w studio y, i, i faktycznie jak dostaję nagle ten, te, te, te wiadomości zwrotne o tej muzyce, no to to jest naprawdę wspaniałe i cieszę się wtedy od razu, mam motywację plus pięćdziesiąt i wstaję z łóżka bardziej szczęśliwa i chcę robić dalej rzeczy.
Słyszałam, że uparłaś się, że na tej płycie wszystko zrobisz sama.
E, tak, aczkolwiek nie do końca jest to prawda, ponieważ zaprosiłam do współpracy takiego muzyka poznańskiego Moryca, Maurycego Zimmermana, który pomógł mi e, trochę uporządkować e, takie technicznie te, te utwory, ale też sam zaproponował dwa kawałki. E, więc to jest w sumie taka poznańska płyta się teraz w, w, kreuje z tego, ale faktycznie no, jestem odpowiedzialna za większość kompozycji, większość produkcji, e, ale też um, część tracków zrobiłam zupełnie sama, no ale to już w czerwcu możecie posłuchać co i jak.
Kiedy premiera płyty?
Płyta będzie miała premierę siódmego czerwca, ale i w kwietniu, i w maju będzie jeszcze po jednym singlu, więc się jaram tym.
Ruszasz w trasę koncertową po premierze płyty, czy myślisz, że zagrasz jeszcze jakieś występy?
Nie, po, nie, po premierze, znaczy gram na Next Festie osiemnastego kwietnia, potem zagram w Poznaniu.
Mhm. Czyli w domu.
Tak, potem zagram w Pawilonie w Poznaniu piętnastego czerwca. To będzie naprawdę super koncert, bo tam będą super światła i duży sound system, więc naprawdę cieszę się bardzo na to. W Gdańsku jeszcze i, no, i planuję, nawet, nawet dostałam zaproszenie na festiwal w Niemczech już, także nieźle.
Czyli ale to z tych kontaktów poprzednich, czy super!
Tak, tak, tak. No więc świetnie, ale taką trasę chciałabym zrobić na jesień w klubach, bo przyznam szczerze, że tęsknię za takimi typowymi, biletowanymi koncertami, gdzie po prostu przychodzą ludzie, którzy mnie znają, jest skupienie.
Mhm. Którzy chcą posłuchać twojej muzyki.
Tak, bo, bo to, to są najlepsze rzeczy, które może artysta przeżyć tak naprawdę na scenie.
Czy ty będziesz wystąp- występowała jako solo act?
Tak, jako solo act.
No to będziesz po prostu wszystkim.
Tak, będę wszystkim, no.
To, to zdecydowanie pierwszy rząd zaklepuje. Co z Shyness?
No Shyness teraz pauzuje, ale nie w taki sposób jak Rebeka, bo um, Shyness po prostu dziewczyny mają zespół Osoby, który, który też teraz pracuje nad płytą i wydaje epki, ale mamy szkice po prostu w szufladzie i w wolnych chwilach ja sobie coś tam dłubię przy tym, bo absolutnie bardzo lubię ten projekt. On też zresztą jest, ma zupełnie inną formułę, ponieważ tam dziewczyny przenoszą swoje pomysły i ja je lekko obrabiam albo coś dodaję od siebie i to mnie zwalnia z takiego, no zupełnie inna rola, tak?
Mhm.
Czyli kogoś to przetwarza czyjeś pomysły, a nie, że wszystko od początku do końca muszę ja, muszę ja zrobić. Więc kilka fajnych naprawdę piosenek jest już gdzieś tam w, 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 no, w moim projekcie w Abletonie.
To wiesz co? Rebeka, a za chwilę jeszcze wrócimy do rozmowy, bo ja muszę pogłębić temat poznańskiej sceny muzycznej. Za dużo tego Poznania się po prostu zrobiło.
Dobrze.
Pamiętasz, jak powstał ten numer?
Pamiętam, pamiętam, że siedzieliśmy w naszym studiu na Ramowic, na Naramowickiej w Poznaniu i Bartek zrobił basik i beat, poszedł na obiad, a ja w tym czasie wskoczyłam. Mówię, kurczę, co to jest? Fajne. Zaczęłam dogrywać do tego syntezatory i wokal. A Bartek wraca i mówi, de, weź to w ogóle skasuj, to jakiś tam syf. A ja mówię, nie no, poczekaj, posłuchaj, co tutaj się wydarzyło. I on nagle, o kurde, robimy to. I no.
Grasz jeszcze czasami na skrzypcach?
<laughs> Tylko śmiesznie, że o to pytasz, bo akurat ostatnio próbowałam je nastroić i pękła mi struna. I wymiana tej struny przerosła mnie, muszę powiedzieć, ale mam na przykład jeden taki szkic, że sobie nagrałam swój własny kwartet smyczkowy, cztery Iwony, więc na pewno będę używać jeszcze.
To jest dobra nazwa na nowy projekt, wiesz? Na przykład z muzyką z pogranicza klasyki, Cztery Iwony.
<laughs> Tak, dokładnie.
Jak brzmi Poznań?
Jak brzmi Poznań? Kurczę, no Poznań brzmi bardzo różnie moim zdaniem. Ja teraz jak myślę o Poznaniu, to przede wszystkim myślę o duecie Wczasy, czyli bardzo syntezatorowo, ale też jest taka scena gitarowa, z tego co wiem, dosyć mocna.
Mhm.
E, właśnie w sumie nie kojarzę żadnych raperów z Poznania, muszę powiedzieć szczerze. Bardziej właśnie taki indie, albo rockowy klimat, albo właśnie synth-popowy w stylu Wczasów, czy tam Rad Crew na przykład, nie?
Mhm. Mhm.
Nie, naprawdę, mam pustkę w głowie w tym momencie, jeśli chodzi o Poznań. <laughs>
Ale chyba Piernikowski u was mieszka.
A, no tak, zresztą on mieszka naprzeciwko mnie. <laughs> Więc tak, absolutnie Piernikowski, no to też zresztą ostatnio zaskoczył, bo byłam właśnie na jego koncercie premierowym z nowym materiałem w pawilonie w Poznaniu i szok, ponieważ nie padło tam żadne słowo. Jest to tylko i wyłącznie muzyka instrumentalna.
Ale to ekstra.
No.
Z reguły problem, problem z utworami synów polegał tylko na tym, że trudno było nadążyć z pikowaniem słów niektórych.
<laughs> A, no to widzisz, macie ułatwioną robotę, ale materiał jest świetny naprawdę i no zresztą super wielki szacun dla Prime Sheet Piernikowskiego.
Ale teraz...
Zawsze byłam fanką i jestem dalej.
A myślałaś może, skoro już jesteście tak po sąsiedzku, że zrobicie coś razem?
Akurat z nim nie myślałam, ale z kimś innym, ale nie powiem jeszcze z kim.
No dobra, no to słuchaj, od, otwierasz fun, furtkę, furtkę na resztę.
<laughs> Kto też tam mieszka. Tak, aha, jeszcze przypomniało mi się, bo ja w ogóle teraz mam taki okres, że zrobiłam sobie tą płytę, która wyjdzie w czerwcu, ale stwierdziłam, ja teraz robię co ja chcę i sobie zapraszam na, na Instagramie, piszę do różnych muzyków, którzy, których lubię e, i piszę, hej, może zrobimy razem numer. No i w tym momencie jeszcze nie mogę zdradzić, ale kilka osób się zgodziło wstępnie.
Mhm.
E, I cieszę się bardzo na to, bo to będą ciekawe, trochę inne odsłony mojej twórczości, ale właśnie a propos Poznania przypomniał mi się jeszcze Zaumne, czyli taki ambientowo-filmowy kompozytor, który głównie działa na sam- samplach i naprawdę jest po prostu no, u, u, no, mój ukochany artysta.
Kiedyś, jak nie było jeszcze Instagrama, napisałam na Facebooku do duetu Rebeka z wielką prośbą o to, żeby zrobił mi cover mm, utworu Przytul mnie zespołu Kombi. To jest, wtedy wydawało mi się, że to jest po prostu, że jesteście jedynym składem, który jest w stanie satysfakcjonująco dopieścić, dopracować ten utwór, który sam sobie, który sam w sobie jest moim zdaniem jednym z, naj, jednym z największych osiągnięć muzyki popularnej y, lat osiemdziesiątych i ten zmysłowy szept Grzegorza Skawińskiego, Przytul mnie.
Mhm. Hmm.
No ja tak nie potrafię. W każdym razie, gdyby ci się po drodze pojawił ktoś, z kim mogłabyś, albo może gdybyś chciała sama, to mogę nawet wysłać jeszcze raz te <laughs> informacje na Instagrama tym razem.
Mhm. Słuchaj, ale akurat idealnie trafiasz, ponieważ myślałam sobie ostatnio o tym, że wszyscy artyści i artystki w Polsce w pewnym momencie muszą nagrać jakiś cover popularnej piosenki polskiej.
Mhm. Ale ona nie jest tak bardzo popularna właśnie, wiesz, to też jest, to też jest jej duży plus, bo ona nie ma nic wspólnego z taką, z, z takim stylem, o którym myślimy, kiedy ktoś mówi kombi.
Aha, okej. No to, no to nie. Mhm. Okej, okej.
Tylko, tylko taka jest bardziej Giorgio Moroder i, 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 i bardzo jest rozerotyzowana.
Okej, no to słuchaj, wyślij, wyślij. <laughs>
Dobra, to wysyłam. Iwona Skwarek była dziś moim i waszym gościem. Widzimy się w okolicach, no przed wakacjami chyba, bo będziemy musiały punkt po punkcie przeanalizować, co tam poczyniłaś.
E, tak, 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 tak. Co tam wykombinowałam, nie?
Bardzo się cieszę, że jesteś.
Ja też. Dziękuję bardzo za zaproszenie wszystkich słuchaczy, słuchaczki. Pozdrawiam gorąco.
To teraz będzie Rebeka na finał, a potem jeszcze od nas Franklin, który jest naszą płytą tygodnia. Ula Kaczyńska, pięknie dziękujemy za dzisiejsze spotkanie.
Dzięki.